Twój mózg dba o ciebie. E, o siebie. To jest jego zadanie. I wszystkie ciężary, które czujesz, że są za ciężkie, ciążą tobie, nie są twoje. Mózg sam by sobie tego nie robił, bo on ma przeżyć. To jest jego zadanie. Więc wszystko, co czujesz, co robisz, źle wpływa na ciebie i tobie nie służy, nie jest twoje, jest do usunięcia, bo przeszkadza. I dokładnie, come on, wiemy, nie? Które rzeczy nie są funkcjonalne, nie są użyteczne. Wejdź jakby poza dobro i zło, bo tu nie chodzi o ocenę. Taką podoba mi się, nie podoba mi się, lubię, nie lubię. To jest powierzchowne bardzo. I to się zmienia w trakcie życia. Sprawdzaj, co tobie służy, co jest użyteczne, a jak nie jest, to się pozbywasz tego bez żalu, bo to nie jest i nigdy nie było twoje. Zostało narzucone.